3, 2, 1.
Witajcie kochani, z tej strony
Stasiu Karpiel-Bułecka,
Szymon Hyc-Magdzień, czyli skład zespołu Future Folk, który chciałby Was bardzo serdecznie z tego miejsca zaprosić już
Future Folk! 18 czerwca do Kłodzka.
na Dni Miasta, gdzie będziemy mieli przyjemność dla Was zagrać. Co?
Stare nasze przeboje oczywiście góralskie i nowe, które niebawem pokażą się na trzecim naszym krążku.
Nasze. Także nie może Was tam zabraknąć, przybywajcie. Pozdrawiamy z góralskim czym?
Johi!
Jochi!
Siemaneczko, Nike, kochani, z tej strony Miły Pan i posłuchajcie, mam dla was informację. 17 czerwca, miejscowość Kłodzko, widzimy się, wpadamy zagrać dla was, także wy również wpadnijcie pobawić się z nami. Będzie świetnie. Przepowiadam wam. Do zobaczenia, moi drodzy.
Dzień dobry wszystkim. Serdecznie Państwa zapraszam na Dni Kłodzka, na których będę miał przyjemność wystąpić. 17 czerwiec, godzina 19. Oj, będzie się działo. Piotr Oleksy Elton. Zapraszam.
Cześć, cześć, to Paweł Nawrocki z zespołu Alergen. Zapraszam 18 czerwca na Dni Kłodzka. Zagramy tam o 19:30. Bądźcie z nami. Do zobaczenia. Pozdrawiam z Krakowa. Hej.
Siemano, tu WonerS. Zapraszam Was już 17 czerwca na mój koncert w Kłodzku. Zagram dla Was moje stare i nowe hity. Będziemy się razem dobrze bawić. Do zobaczenia!
Dzień dobry, Andrzej Biliński, The Voice Senior. Zapraszam na Dni Kłodzka, które odbędą się od 17 do 19 czerwca. Będę miał koncert dla Was 19 o godzinie 16:30. Pozdrawiam.
Drodzy mieszkańcy Kłodzka, okolic i turyści odwiedzający nasze piękne miasto. Tegoroczne Dni Kłodzka, 61. Przygotowaliśmy specjalnie dla Was. Wiem, że od dawna na to czekaliście, dlatego obiecuję Wam, będzie mnóstwo atrakcji, moc koncertów, nie może Was zabraknąć. Zapraszam.
Po 2 latach przerwy zapraszam wszystkich mieszkańców Kłodzka, jak i również turystów na Dni Kłodzka, które odbędą się na stadionie i w Kłodzkim Ośrodku Kultury. Bądźmy w tym czasie razem.